Putin zaproponował Ukrainie zawieszenie broni od ósmego do jedenastego maja. Zapewne sądził, że nikt nie domyśli się, iż chodzi mu wyłącznie o to, by spokojnie przeprowadzić paradę z okazji Dnia Zwycięstwa dziewiątego maja. Zelensky, co było do przewidzenia, odrzucił tę propozycję, określając ją raczej jako inscenizację teatralną. Zamiast tego zaproponował poważniejszą i bardziej pragmatyczną opcję zawieszenie broni na trzydzieści dni, podkreślając, że w ciągu kilku dni nie da się dojść do żadnych realnych ustaleń.
Wybieramy właśnie takie czułe punkty Rosji, które najbardziej będą skłaniać Moskwę do dyplomacji. Teraz martwią się o to, że ich parada stoi pod znakiem zapytania i słusznie się martwią, ale powinni się martwić o to, że ta wojna wciąż trwa. Bezwarunkowe zawieszenie broni to model zaproponowany przez Amerykanów. Podążamy tą ścieżką, od tej daty albo od innej, najlepiej wcześniej. Tak, spróbujmy na trzydzieści dni. Dlaczego właśnie trzydzieści dni zawieszenia broni? Bo w ciągu trzech, pięciu czy siedmiu dni nie da się niczego sensownie ustalić. Nie możemy brać odpowiedzialności za to, co dzieje się na terytorium Federacji Rosyjskiej. To oni zapewniają wam bezpieczeństwo, więc żadnych gwarancji z naszej strony nie będzie.
Ciekawie się złożyło, że prezydent Serbii Aleksandar Vučić i premier Słowacji Robert Fico nagle zachorowali tuż przed planowaną wizytą w Moskwie. Obaj mieli uczestniczyć w paradzie, jednak w obliczu ostrej krytyki ze strony Europy i możliwych konsekwencji w postaci sankcji, obaj niespodziewanie odwołali swój wyjazd. Rosyjski propagandysta Sergiej Markow skomentował to na swoim kanale w Telegramie, sugerując, że choroba mogła być jedynie formalnym pretekstem, by uniknąć niezręcznej sytuacji. W tym roku, dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Dzień Zwycięstwa w Moskwie zapowiada się wyjątkowo międzynarodowo. Do tradycyjnej parady z udziałem czołgów, rakiet podchorążych i orkiestry wojskowej dołączą bowiem także chińscy żołnierze. Ludowa Armia Wyzwolenia Chin przemaszeruje uroczyście po Placu Czerwonym ramię w ramię z rosyjskimi wojskowymi. Prawie jak za dawnych dobrych czasów. Tylko sojusz już nieco inny, a cele delikatnie zaktualizowane. Desant chińskiego ceremonialnego braterstwa już dotarł do Moskwy i zdążył nawet wziąć udział w nocnej próbie parady. Chińczycy podeszli do sprawy z typową wojskową dyscypliną i precyzją. I oczywiście wszystko to wyłącznie w imię przyjaźni, strategicznego partnerstwa oraz pogłębiania wielostronnej współpracy. No i żeby nieco urozmaicić świąteczną geopolitykę. Szczególnego kolorytu całemu wydarzeniu dodaje spodziewana wizyta samego Xi Jinpinga, przewodniczącego Chińskiej Republiki Ludowej i, jak można przypuszczać, głównego gościa tego widowiska. Nie co dzień przywódca Chin przylatuje do Moskwy, żeby zobaczyć, jak jego żołnierze maszerują po Placu Czerwonym przy dźwiękach cudzej hymnu.
Najwyraźniej relacje między Pekinem a Moskwą stały się na tyle bliskie, że nawet rosyjska parada zwycięstwa nie może się już obyć bez wschodniego akcentu. Władze rosyjskie rzecz jasna są zachwycone. Udział Chin w paradzie to nie tylko pokaz wiecznej przyjaźni, to niemal certyfikat lojalności geopolitycznej. Prawdziwa dyplomatyczna witryna, oto proszę, spójrzcie, gdy jedni się od nas dystansują, inni dosłownie maszerują z nami krok w krok. Oprócz udziału chińskich żołnierzy, którzy jak wynika z oficjalnych oświadczeń przybyli wyłącznie w imię pokoju i przyjaźni, Kreml wyraźnie przygotowuje się również na mniej uroczysty scenariusz. W tym roku wokół Placu Czerwonego rozmieszczane są systemy obrony przeciwlotniczej i to bynajmniej nie dla ozdoby. Nawet na najwyższych szczeblach rosyjskiej władzy zdają sobie sprawę, że technicznie rzecz biorąc Ukraina może przeprowadzić atak na paradę. W stolicy wielkiego mocarstwa jądrowego, które na co dzień zapewnia, że wszystko jest pod kontrolą, w pośpiechu rozmieszcza się zestawy przeciwlotnicze na dachach budynków. Najwyraźniej, gdy specjalna operacja wojskowa przebiega zgodnie z planem, paradę trzeba osłaniać systemami Pancyr. Oczywiście rosyjskie władze przedstawiają to wszystko jako zwykłe działania prewencyjne. Do środków ostrożności można również zaliczyć długość samej parady, ponieważ przed wojną w Ukrainie parady mogły trwać prawie dwie godziny, a po rozpoczęciu pełnoskalowej wojny zostały skrócone do czterdziestu minut, ponieważ parada to doskonały cel dla ukraińskich dronów i może zostać zaatakowana w każdej chwili. Odwołać paradę również nie można, ponieważ tradycyjne rosyjskie wartości na to nie pozwalają. A lud po prostu nie zrozumie, jak można odwołać paradę z powodu zagrożenia atakiem dronów, skoro prezydent kraju za każdym razem mówi, że mamy w kraju najlepszą broń na świecie i że jesteśmy potężnym, silnym państwem. Będzie też ciekawie przyjrzeć się liczbie sprzętu wojskowego na tegorocznej paradzie. Przez całe dekady to właśnie ta część parady robiła największe wrażenie. Przecież wszyscy Rosjanie chcieli zobaczyć wojskową technikę, pokazać ją dzieciom, a na każdej paradzie pojawiał się jakiś nowy sprzęt, nowe rakiety, nowoczesne pojazdy wojskowe. Co więcej, w ostatnich latach przed wojną podczas parady prezentowano nowoczesny rosyjski czołg, który rzekomo nie miał odpowiedników na świecie. Jednak potem Putin rozpoczął pełnoskalową wojnę i na polu bitwy tego czołgu jakoś nie widać. Pokazywanie go na paradzie zwycięstwa w trakcie trwającego konfliktu byłoby mało rozsądne. W związku z tym skrócono nie tylko czas trwania samej parady, ale i zmniejszono wojskową kolumnę. Zamiast najnowocześniejszych czołgów i sprzętu pokazano radzieckie T trzydzieści cztery.
Ciekawe, co pokażą tym razem, bo z jednej strony trzeba zaprezentować całą potęgę rosyjskiej armii. W końcu obecni będą przedstawiciele wielu krajów. Z drugiej strony, jeśli zostanie pokazana duża ilość nowoczesnego sprzętu wojskowego, to żołnierze na froncie mogą zacząć pytać, dlaczego ta technika defiluje na paradzie, a nie trafia na pole walki. Jak już wcześniej wspomniałem, ukraińskie drony mogą zaatakować paradę lub inne obiekty w Moskwie, wywołując panikę podczas uroczystości, tak by cały świat w transmisji na żywo zobaczył, jak Putin i wspierające go państwa ewakuują się z Placu Czerwonego. Z drugiej strony Putin może takie działania wykorzystać przeciwko Ukrainie. Dzięki temu miałby okazję pokazać delegacjom innych państw, że Ukraina jest zdolna do ataków nawet w tak symbolicznym dniu, właśnie wtedy, gdy Rosja poprosiła o zawieszenie broni i zaprosiła zagranicznych gości. Sami zagraniczni przedstawiciele mogą jeszcze bardziej uwierzyć Putinowi i chętniej udzielić Rosji nowej pomocy. Czy to w postaci uzbrojenia, czy wsparcia finansowego na dalsze prowadzenie wojny. Nie można też wykluczyć, że celem ataku nie będzie sama parada na Placu Czerwonym, lecz inne obiekty. Na przykład kilka dni temu doszło do silnego ataku na Półwysep Krymski. Ministerstwo Obrony Rosji poinformowało, że nad Krymem zestrzelono osiemdziesiąt dziewięć dronów. Jednak mimo to w pobliżu siedmiu wojskowych lotnisk doszło do eksplozji. A dwa dni temu po raz pierwszy na świecie ukraiński morski dron zniszczył rosyjski samolot wojskowy na Morzu Czarnym. Wszystko to może wskazywać na przygotowania do kolejnego uderzenia, być może na most krymski lub inne strategiczne obiekty. Bo proszę sobie wyobrazić, jak głupio wyglądałby Putin, gdyby w czasie transmisji na żywo w towarzystwie zagranicznych gości chwalił się swoją potężną bronią i silnymi sojusznikami, a w tym samym momencie poinformowano by go, że most krymski został właśnie po raz trzeci wysadzony. I podczas gdy on siedzi na paradzie zwycięstwa, jego święty obiekt płonie i się rozpada. Jak widać, może się wydarzyć dosłownie wszystko. Może też nie wydarzyć się nic, co z kolei mogłoby zostać odebrane jako sygnał, że Ukraina rzeczywiście gotowa jest do zawieszenia broni. A przy okazji, jeśli chodzi o Krym, mimo ukraińskich ataków na półwysep, tłumy rosyjskich turystów wciąż tam jeżdżą. Jeszcze przed pierwszym atakiem na most krymski Rosjanie mogli swobodnie przejechać przez most i dostać się na Krym. Jednak po pierwszym zniszczeniu jego części władze rosyjskie ustanowiły tam punkt kontrolny. Dokładnie taki, jakby chodziło o granicę z innym państwem. Służby bezpieczeństwa sprawdzają każdą maszynę, zaglądają do baku, schowków i różnych zakamarków samochodu, szukając czegokolwiek, co mogłoby być zakazane. Kontrola jednego samochodu może trwać nawet dwadzieścia minut, a ponieważ funkcjonariuszy służb bezpieczeństwa jest niewielu, Pozostałe pojazdy muszą czekać w korku na swoją kolej. W związku z tym ludzie spędzają w korkach przed Mostem Krymskim nawet po kilkanaście godzin. A teraz nie mniej interesująca i zarazem dość absurdalna wiadomość z Rosji. W Kiemerowie z okazji osiemdziesiątej rocznicy zwycięstwa w Wielkiej Wojnie Ojczyźnianej postanowiono podejść do wychowania patriotycznego dosłownie od kołyski. Noworodki są tam wypisywane ze szpitala nie w tradycyjnych ozdobnych becikach, lecz w specjalnie uszytych miniaturowych mundurach wojskowych z czasów Z S R R, z furażerkami i płaszczami pelerynami. Rodzicom oczywiście daje się wybór, ale sądząc po nastrojach, patriotyczny zestaw wyraźnie zyskuje na popularności. Organizatorzy zapewniają, że w ten sposób chcą przypomnieć o znaczeniu wielkiej rocznicy i zaszczepić szacunek dla bohaterstwa przodków od pierwszych dni życia. Im wcześniej, tym lepiej, jak twierdzą. Jednak u niektórych taka inicjatywa budzi wątpliwości. W końcu wojskowa symbolika na niemowlętach to dość kontrowersyjna sprawa i być może niezbyt stosowna. Niemniej jednak we współczesnej Rosji tego typu akcje już mało kogo dziwią. Patriotyzm staje się częścią oficjalnej narracji codzienności, a im bardziej widowiskowe są jego przejawy, tym donośniej brzmi hasło „nikt nie jest zapomniany”. Nawet jeśli chodzi o tych, którzy dopiero co przyszli na świat. O dzieciach nieco starszych również nie zapomniano. W przedszkolu Rodniczek w miejscowości Nieczejewka w Dagestanie postanowiono uczcić Dzień Zwycięstwa z rozmachem, organizując prawdziwą wojskową paradę w miniaturze. Na nagraniu, które szybko rozprzestrzeniło się w mediach społecznościowych, widać chłopca w paradnym mundurze i czapce oficerskiej, który z powagą objeżdża szyk innych dzieci zabawkowym samochodem. Reszta dzieci przebrana w stroje reprezentujące różne rodzaje wojsk stoi na baczność i oddaje honory. Organizatorzy zapewniają, że wydarzenie odbywa się co roku i ma na celu kształtowanie u dzieci szacunku do historii oraz poczucia patriotyzmu. Jednak reakcje w internecie okazały się podzielone. Niektórzy użytkownicy wyrazili wątpliwości, czy w tak wczesnym wieku należy wprowadzać elementy symboliki wojskowej, nawet jeśli mają one formę zabawy. Mimo to w obecnej sytuacji takie inicjatywy coraz częściej stają się częścią programu edukacyjnego. Patriotyzm, jak uważa wielu w Rosji, należy kształtować od najmłodszych lat. Jak sami widzicie, dziewiątego maja w tym roku zapowiada się naprawdę interesująco. Więc czekamy na ten dzień i piszcie w komentarzach, co według Was może się wydarzyć. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.